Ale to są moje klucze.
Hej, dawaj te klucze!
To są, to są moje klucze.
Hej!
To są moje...
Hej! A, sorry, to już tak się nagrało?
A, dzień dobry, dzień dobry. Jest dzisiaj ze mną wyjątkowo.
Justyna Kubacka.
A ja nazywam się Mariusz Maciejewski, znany też jako mister House. Jestem sprzedawcą domów na łódzkim rynku nieruchomości. Przy czym sprzedaję tylko takie domy, w których sam bym chciał zamieszkać. I taki dom właśnie jest e, za mną. Na ogół nasza firma kojarzona jest ze sprzedażą domów luksusowych, dużych. Ten dom za nami jest inny. To jest dom, który jest absolutnie najbardziej pożądanym domem na rynku wśród naszych klientów. A dlaczego tak jest? Opowie nam za chwilę Justyna.
Po pierwsze, jest to dom parterowy, których jest bardzo, bardzo mało na rynku. I co najlepsze, jest też jasny dzięki temu, że wszystkie okna w każdym pomieszczeniu są do samej ziemi. Tak duża ilość okien nadaje również nowoczesny wygląd bryle i elewacji oraz umożliwia wyjście do ogrodu z każdego pomieszczenia, nawet z łazienki. Powierzchnia działki tysiąc pięćset siedemdziesiąt siedem metrów kwadratowych, domu sto osiemdziesiąt dwa metry kwadratowe. Ta prosta bryła mieści w sobie aż cztery pokoje plus salon, dwie łazienki, pralnię oraz garaż dwustanowiskowy. Dom znajduje się tuż za granicą Łodzi w otoczeniu domów jednorodzinnych.
Słuchajcie, bardzo żałuję, że mamy taką porę roku, jaką mamy, więc brakuje nam trochę słońca. W tym słońcu ten ogród wygląda perfekcyjnie. Co ciekawe, cały praktycznie zwrócony jest na południe, więc zlany jest słońcem. No i dodatkowo trawka równiutko zasiana, co powoduje, że nie musisz się tak bardzo tym ogrodem opiekować, bo wystarczy, że puścisz fajnego robota. Ale jest jeszcze coś, skoro jesteśmy na zewnątrz, chodźcie za mną, pokażę Wam coś fajnego. To, co chciałem Wam pokazać, to garaż dwustanowiskowy. Kiedy pytamy naszych klientów, czego oczekujecie, szukając nowego domu, praktycznie każdy odpowiada to samo. Garaż dwustanowiskowy, a najlepiej w bryle budynku. I tak też jest właśnie tutaj. I dodatkowo zauważcie, że są dwie bramy wjazdowe. I to jest super, dlatego że nie ma problemu, kto gdzie parkuje, bo każdy ma pilota od swojej bramy.
Tadam! Zobaczcie, jak fajnie doświetlony jest przedpokój dzięki tej szybie w drzwiach. Mamy i fajnie doświetlony wiatrołap, i przedpokój. Wszędzie jasno. Ale co jest najważniejsze w tym domu, to funkcjonalność. I od samego progu mamy zabudowane szafy, no plus fajne miękkie siedzisko. Chodźcie dalej. Druga zabudowana szafa, zlicowana ze ścianą, a na końcu korytarza jest jeszcze trzecia. Funkcjonalnie i nie zajmują miejsca.
Muszę Ci powiedzieć, Justyna, że ja tutaj się czuję naprawdę jak w domu. Tak mi się podoba ten dom, mógłbym tutaj mieszkać. Adrian, podejdź może tutaj proszę, gdzie ja jestem. I spójrzmy na ten salon. On jest zbudowany na planie kwadratu i tak świetnie jest skomponowany z kuchnią, no że chyba lepiej nie można by tego wykorzystać.
Jest bardzo przestronnie, bardzo jasno. Okna mamy z dwóch stron i tu są aż raz, dwa, trzy, cztery okna. I zobaczcie, jak fajnie rozwiązane jest połączenie kuchni z salonem, a to też jest rzecz, która jest bardzo funkcjonalna i bardzo pożądana przez klientów. I zrobiona jest taka szafka na telewizor, która jednocześnie zasłania nam ewentualny bałagan w kuchni, jeśli siedzimy sobie w salonie. Bardzo funkcjonalna kuchnia. Miejsce na wina, duża lodówka, piekarnik, wiadomo. Sprytne miejsce na miski dla psa i kota, no bo wiadomo, kupujesz dom, no raczej będziesz miał psa czy kota. Zobaczcie, jak dużo jest blatów roboczych. Ale to jeszcze nie wszystko. Nie w każdym domu to jest, tutaj natomiast tak. Spiżarenka. Perfekt.
Zazwyczaj w domach brakuje tego jednego dodatkowego pokoju dla gości, do pracy, a tutaj jest. Idealne jako home office, można wstawić też dodatkową sofę albo zrobić bibliotekę. I co mi się tutaj bardzo podoba, to jest wyjście na taras. A teraz zapraszam Was do miejsca, gdzie goście na co dzień nie zaglądają. I to jest prawdziwe master bedroom, czyli sypialnia duża, przestronna, jasna, z toaletką, kominkiem i swoją garderobą i łazienką. Bardzo fajne rozwiązanie. Zobaczcie, przesuwne lustro, w dodatku z dwóch stron, bo tutaj jest garderoba ze świetną półką na buty i prywatna łazienka z kabiną prysznicową, wanną. Czego chcecie więcej? W sercu domu znajduje się główna łazienka dla gości oraz pozostałych członków rodziny, wykończona zgodnie z aktualnymi trendami: biel, czerń i drewno. Jak wiecie, sprzedajemy tylko i wyłącznie piękne domy i według opinii naszych klientów ten jest wręcz idealny.
Mam nadzieję, że podzielacie nasze zdanie. Jeśli tak, napiszcie proszę w komentarzu pod filmem. Będzie nam strasznie miło, jeśli dacie łapkę w górę, a jeśli kanał Wam się podoba, to zasubskrybujcie. Znajdziecie nas również na Facebooku i na Instagramie. Wystarczy wpisać mister House Nieruchomości. Także do zobaczenia. Dzięki, Justyna. Świetna robota.
Piąteczka.
Hej.